Schowaj się, Geralt. Ej, wy tam! Chodźcie tu!
Czego chcesz, Temerczyku?
Czarni biją naszych!
Co? Kurwa ich mać pożałują!
Muszę ich czymś zająć.
Do czorta, co się tu stało? Henselt obedrze nas ze skóry!
Kim ty przyszedłeś mnie zabić?
Przyszedłem po twoją krew.
Chcesz mojej krwi? To walcz ze mną i spróbuj jej utoczyć.
Spokojnie, wasza wysokość. Potrzebuję tylko odrobinę.
Kim ty w ogóle jesteś?
Geralt z Rivii.
A, ulubiony wiedźmin Foltesta. Słyszałem o tobie. Po cholerę ci moja krew.
Saskia, dziewica z Aedirn, została otruta. Królewska krew to składnik antidotum.
Bzdura i zabobon! Dziewcy zachciewa się królewskiej krwi? Haha, to niech ugryzie w dupsko Stennisa, dziedzica Aedirn.
Wasza wysokość, albo dasz mi tę krew dobrowolnie, albo sam otworzę ci żyły. Wolę to pierwsze. I ty pewnie też. Jeśli sam utoczę krwi, będę musiał znowu przedzierać się przez cały obóz. Kto wie, może któremuś z żołnierzy się poszczęści.
Obyś sczezł, skurwielu.
A wtedy ta upiorna mgła będzie wisieć na granicy, póki twoim rycerzom nie odechce się wojaczki.
O czym ty mówisz? Wiesz, jak otworzyć drogę mojej armii?
Wiem, ale martwemu mi się to nie uda.
Dobra, dostaniesz moją krew. Ale przysięgnij, że rozegnasz mgłę.
Masz moje słowo, królu.
Pamiętaj o naszej umowie. Moi ludzie wyprowadzą cię z obozu. Nie chcę, żeby któremuś z żołnierzy się poszczęściło. Powiedz mi tylko, jak przeszedłeś przez mgłę?
Jestem Wiedźminem.
W takim razie potrzebna mi armia chędożonych wiedźminów.
Jesteś wreszcie. Gdzie Triss?
Nilfgaardczycy zabrali ją ze sobą do Loc Muinne.
Co?
Rzucono na nią zaklęcie. Zamienili ją w figurkę.
Kompresja artefaktowa. Muszą mieć potężnego maga.
Mieli.
Bez niego Shilard nie zdoła jej odczarować. Ale w Loc Muinne będzie pełno czarodziejów.
To nie wszystko. Dostali Triss dzięki Cynthii.
Cynthii?
Okłamała cię.
Wracamy do Vergen, natychmiast!
Cholerne potwory.
Nigdy się nie nauczą.
Ej!
A to kurwa! Głupia byłam. Naciesz się tą chwilą, Wiedźminie. Filippa Eilhart oszukana przez tanią dziwkę z Nilfgaardu. Znajdę ją. A kiedy ją znajdę, zabawimy się jak nigdy wcześniej. Będzie żałować, że jej matka się nie wyskrobała.
Róża pamięci przepadła.
Otóż nie. Żmija Cynthia tak się śpieszyła, że zostawiła swoje bibeloty. Wśród nich, a i owszem, róże pamięci Triss Merigold. Czas ucieka, Geralt. Ten kwiat umiera.
Więc na co czekamy?
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Twoja kolej, czarodziejko. Mam już wszystkie składniki, których potrzebujesz do uzdrowienia Saski.
Zatem do dzieła. Scoia'tael, odsuńcie się.
Moja ulubiona gałąź magii. Lesbomancja.
Jak się nazywasz?
Sasente.
Jak cię wołają?
Saskia.
Pamiętasz, co się stało?
Mm, trucizna. Otruli mnie. Ile czasu minęło? Co z bitwą, żołnierze, Henselt?
Spokojnie, wciąż możesz wygrać swoją bitwę. Pójdę ogłosić, że wróciłaś do żywych.
To tobie zawdzięczam życie?
I Filipie.
Dziękuję, Geralt. Odwdzięczę się, masz moje słowo. Udało wam się zdjąć klątwę?
Nie, ale jesteśmy niemal gotowi. Jednym z przekaźników mocy jest miecz Vandergrifta.
<laughs> Trzeba było go wziąć. Dla mnie to tylko kawałek żelaza.
Scoia'tael nie dopuszczali do ciebie nikogo poza Filippą. A jej nie pozwoliliby zabrać twojego sławnego miecza. Wkrótce spróbuję zdjąć klątwę.
Dlaczego mi pomagasz?
Chciałbym powiedzieć, że robię to dla ciebie lub dla idei, ale prawda jest inna, prozaiczna. Pewien elf przepowiedział mi przyszłość. W czasie tej bitwy odzyskam pamięć.
Nie wiedziałam, że wierzysz w przepowiednie.
Bo nie wierzę, ale nie mam wyjścia, muszę spróbować. Poza tym, jeśli moja amnezja jest skutkiem czarów, to przepowiednia ma sens. Gdy zdejmę klątwę, po pobojowisku przetoczy się fala uderzeniowa. Czysta, niekontrolowana moc szukająca ujścia. Następnie powstanie silne pole antymagii. Nikt nie potrafi dokładnie przewidzieć konsekwencji, ale coś się musi zdarzyć. Poza tym nie mam wyboru.
Powodzenia, Wiedźminie. Będziemy czekać.
Tylko bez... Witaj.
Tylko bez żadnych sztuczek.
Cały czas popierdalasz. Wykorkujesz na zawał.
Nie boisz się, że trochę przeholowaliście ze Stennisem?
Mamusia cały czas głaskała synusia, to myślał, że mu wszystko wolno. Dostał, na co zasłużył. Może nic się nie stanie, a może wybuchnie kolejna wojna. Historia jest jak moneta, która wypadła z ręki. Nigdy nie wiadomo, jak upadnie. Pamiętasz o potworach w kopalni?
Tylko bez żadnych sztuczek.
Miła, wierzysz tej dziewczynie?
Saski? Nie, ale wierzę Iorwethowi, a on jej ufa.